Witajcie moi widzowie. Co tam, jak tam sytuacja z ostatnim Lego Mixem? Powiem wam, że nie wiem, czy widać tego czarnego pająka. Wziąłem się za tego miksa, żeby troszeczkę tutaj rozkminić, co tam w tym miksie jest. No i zawziąłem się troszeczkę, bo tutaj ustaliłem, że ten czarny pająk to jest z zestawu Opuszczona kopalnia, zestaw numer 21166. W pająku brakuje oczywiście tutaj jednej części. Dorobiłem od innego jakiegoś zestawu. Te dwie minifigurki są z tego zestawu. Oczywiście Zosia zdążyła już amputować nogi temu klientowi i ręce, bo o ile pamiętacie, on był kompletny. Tak mi się przynajmniej wydaje, że był kompletny. Niestety Zosia go już tutaj amputowała. Może się znajdą, może nie. Zacząłem sobie, tak jak widzicie, tutaj próbować. Znalazłem w internecie instrukcję budowy tego zestawu. Natomiast nie było bardzo dużej ilości klocków i zacząłem sobie robić identyczne klocki, no ale z innych zestawów. Po prostu chciałem sobie tu się pobawić i zobaczyć, czy się uda ten zestaw po prostu odbudować, może na nieoryginalnych klockach, ale na innych, po prostu innych kolorach. Ale powiem wam, że dałem sobie spokój, bo tutaj za dużo jest, za dużo braków, za dużo kombinacji. Drugi zestaw, jaki tu ustaliłem, znaczy zestaw, strzępy tego zestawu, to jest jakiś Jurassic World, zestaw 45942. Tutaj w skład tego zestawu wchodzi taki dwupłatowiec. Oczywiście tych płatów nie ma tutaj. Taki kład, klient na kładzie. No niestety jest masakryczne braki są. W tym miksie jest bardzo dużo różnych zestawów. Natomiast żeby złożyć cokolwiek, to raczej nie ma szans, więc raczej się poddam ze składaniem tego miksa. Po prostu co tam wiem, już ustaliłem co czego, to po prostu może wsadzę w jakąś oddzielną torebkę, żeby z opisem co to jest i jak to od czego.
Natomiast pozostałe klocki, no to albo po prostu dalej Zosia się nimi będzie bawiła, albo w przyszłości po prostu się ich tam jakoś posegreguje na rodzaje i tyle w temacie na razie będzie. No tak jak widzieliście, najlepszym łupem była ta duża ilość tych minifigurek. Jeszcze nie rozkminiłem tych wszystkich minifigurek, tylko te dwie, że to jest z tego zestawu. Tam jeszcze ich troszeczkę jest, więc jeszcze trochę zabawy przede mną, ustalenia tamtych minifigurek. No i co? No i tyle. Tyle w tym odcinku. Mój pierwszy miks. <laughs> Mój pierwszy miks, niestety. Ale w sumie jedynie co tu się udało w miarę kompletnie sklecić, no to jest ten pajęczak. No dobra, trzymajcie się. Do następnego odcinka. Cześć.